O, da się, ty. <laughs> Działa.
O.
Dobra, zagramy sobie. To klasycznie co zagram, o. A tak by to nie było nerfów.
A, przez nagle. A nie, po prostu. Dobra, nieważne, zapomniałem po prostu, jak zajebiste kurwa jest zmienianie kurwa technik, które trzeba wklikiwać kurwa po milion razy, żeby załapało jeden input. Ej, dobra, czekaj chwilę, ja sobie muszę sterowanie przypomnieć.
Młody Shika. No, rel. <laughs> O kurde.
Ty, kurwa, a dobra, czekaj, pod tym jest blokada.
O, od razu. <laughs>
Czekaj, cyk.
Emeryt.
Czekaj, pod tym jest blokada, to pod tym jest to, pod tym jest to.
Młody uciekał.
Pod X-em są shurikeny, czyli pod B jest atak. Dobra.
Dobra.
Okej.
Dobra, i tutaj masz ulepszone shurikeny, a nie masz. Ja klikam, mam blok na tym. O Jezus, dobra, czekaj.
O kurwa mać.
1, 2, 3.
Lipka. <laughs> Ja zapominam, jak się tu klika.
O kurwa, no tak.
Ty, bo mi. Co? Czekaj, czekaj, bo mi bumper nie działa. Mi bumper nie działa, nie mogę sobie tego przyzwać. Dobra, no to już pies. Dobra, przeżyję z tym, ale. <laughs> Jestem emerytem przecież naruciakowym. Ja jestem. O Jezus, bo tu nie możesz kombować tak upośledzenie. Tu nie możesz upośledzenie kombować, jest dobrze. <laughs>
No.
Tu nie ma upokombosów. Aha, bo ja mam generalnie moje bumpery, mój bumper i mój trigger są pod tym samym tak naprawdę, nie?
Co?
Właśnie nie wiem. <laughs> Ale to jest upośledzone, Boże.
Ja. My obydwoje jesteśmy kurwa upośledzeni.
Dobra, ty czekaj, nie, bo tu trzeba sobie przypomnieć, jak się grało w tą grę. Oj, nie wyszło. Dobra. No to cóż. <laughs> Klika mnie, klika mnie.
<laughs> To jest upo, ale jest twarde upo, bo ja nie mogę używać mojego lewego tego, ja nie mogę mojego supporta lewego używać. Ja nie mogę mojego supporta lewego używać. O Jezus.
Proszę, proszę. Mamy to!
No dobra.
Mówię, ja nigdy chyba nim nawet nie grałem. Kurwa, pierwszy. O. A?
Nie, moje LB dalej nie działa.
No dlatego ja wybieram jednego supporta też.
Nie. Emeryci. Stormowi emeryci. No, przysięgam.
No, <laughs> przysięgam, ta gra jest tak wolna.
Ja stoję w miejscu przez pół godziny przecież.
O nie. Śmiesznie, śmiesznie.
Co on zrobił? <laughs> Co on zrobił, bratek?
Zapomniałem, zapomniałem.
O cholipka.
O ty, nie chciałem.
Nienawiść do Nejiego, tak zostałem wychowany, co mogę <laughs> powiedzieć. O!
No nie, nie wierzę. Kurwa, piksel. No i przechodzi przez tarczę, no tak. My jesteśmy serio emerytami.
<laughs> Nienawidzę Nejiego, no mówię, to jest... Neji jest tak rozwalony.
Another one.
Emerytura wchodzi, no co mogę powiedzieć, że nie będę robił turnieju, nie będę jeszcze na turnieju Naruciaka.
Nie no, ta gra! Ta gra jest takim... Czemu myśmy w to kiedyś grali? Przysięgam.
No emeryci, no emeryci. O.
Dobra.
Emerytura.
Emerytura.